Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Za nami panel, na którym miał być przedstawiony Epic Content, moi drodzy. Szczerze mówiąc, nie będzie jakichś super wielkich, ogromnych, diametralnych zmian, ale tego chyba się każdy spodziewał. Aczkolwiek to, co zostanie dodane do gry w najbliższych patchach, zapowiada się dosyć ciekawie. Naprawdę, moi kochani, dwie nowe, duże lokacje w drugim akcie. The Shrouded Moors and Temple i Temple of the Firstborn. The Shrouded Moors zapowiada się naprawdę fajnie, klimatycznie. Strasznie mi się spodobało efekt mgły tam. Jest tak naprawdę taki... Przypomina mi to troszeczkę właśnie mój zatęskniony promień widzenia światła w Diablo 2. Nowe potwory oczywiście w tych lokacjach. The Shrouded Moors to będzie taka duża, otwarta lokacja, a w niej będzie właśnie przejście do Temple of the Firstborn. Tam będą różnego rodzaju nowe potwory, pułapki i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o gameplay, no to tutaj, moi kochani, specjalne miejsce w ekwipunku na materiały rzemieślnicze. Już teraz nie zajmują fizycznie miejsca w ekwipunku, tylko mają specjalną zakładkę. Oprócz tego w kostce Kanajego, wybierając dany przepis, wystarczy wcisnąć wypełnij i wypełnia się on materiałami, które potrzebujemy do użycia tego przepisu. Z takich ułatwień, moi drodzy, gęstość w Greater Riftach będzie zwiększona. Dodatkowy, moi kochani, dodatkowa szansa na ulepszenie klejnotu za to, że nie zginiemy w Greater Rifcie. Chyba że gram na hardkorze i zginiemy, to i tak już nas to nie obchodzi. Ciekawą rzeczą, którą pokazali, jest koncept riftów, czy Greater Riftów, które składają się z przeróżnych elementów różnych lokacji. Biegnąc przez jedną lokację, nagle wbiegamy w drugą, tak jakby. Pokazany został tam filmik, bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. Oprócz tego Challenge Rifty, to były te niby dangi, co mieli <laughs> zapowiedzieć. No dangi to na pewno nie są, ale są to powtarzalne rifty, zawsze takie same.
i zawsze z tym samym zestawem przedmiotów dla danej klasy. Wchodzimy jakimś tam szamanem, dostajemy ustalony z góry build i musimy zrobić tego rifta jak najszybciej. Zawsze pylony w tym samym miejscu, zawsze potwory w tym samym miejscu, tak więc będziemy się uczyć danej lokacji na pamięć jak najszybciej, żeby ją przejść. Do tego będą osobne leaderboardy, tak więc można powiedzieć, że no dodatkowy taki sposób na grę, w zależności od tego, jak to będzie, moi kochani, nagradzane, bo jak nie będzie nagradzane, no to nikt tego nie będzie grał, prawda? Nowe przedmioty dla każdej klasy przedstawili przynajmniej jeden z tego, co widziałem. Jakoś specjalnie się o nich tu nie będę wypowiadał, bo szczególnie nie zapamiętałem za bardzo szczegółów, ale no dobrze, że coś powstaje, tak? Z nowych przedmiotów, jakieś zmiany w buildach zawsze, zawsze spoko. Oprócz tego bardzo ważną i ciekawą opcją jest to, że to wszystko zostaje dodane do konsol i deweloperzy niejednokrotnie mówili, że będą dodawać więcej lokacji, więcej lore, więcej fabuły do Diablo 3. Chcą się skupić głównie na trybie przygodowym, ale tak, żeby to było dodawane razem z fabułą, czyli coś w stylu Grey Hollow Island. Chociaż powiem wam szczerze, że tam to jakoś super nie świeciło tą fabułą. Ale okej, moi drodzy. To na usprawnień jakiś tam, jeżeli chodzi o gameplay, o ekwipunek. Aha, wieszczka teraz będzie na przykład posiadała dodatkową zakładkę z kolorami. Nie będziemy musieli biegać i kupować barwników po sklepach, tylko będziemy po prostu u niej sobie kolorować cały pancerz. Większość rzeczy, które została przedstawiona, jeżeli chodzi o gameplay, no to były takie właśnie pomniejsze ułatwienia, które na pewno sprawią, że będzie gra wygodna, niekoniecznie łatwiejsza, ale wygodniejsza. No samo to, że śmierć na Greater Rifcie powoduje stratę jednej szansy, no to to już jest też ciekawy, ciekawy pomysł. No i samo to, że zostanie to wprowadzone na konsolę, wszystko sprawia, że przynajmniej mi się wydaje, że Blizzard postanowił po prostu rozwijać Diablo 3 Reaper of Souls takim, jakim jest. Nie myśli chyba o dodatku bądź czwartej części, albo tworzy ją gdzieś tam po cichutku i zapowie za kilka lat. Ale ważne jest to, że zmiany będą, że będą ciągle jakieś patche, będą ciągle jakieś nowe przedmioty, będą ciągle jakieś nowe lokacje, będą nowe postaci, bo mówili, że myśleli nad wieloma innymi postaciami, nawet których już jeszcze nie było w serii Diablo, tak więc to też jest ciekawa opcja. No, Wiem, że wielu się ze mną tutaj nie zgodzi, ale mnie sam fakt, że to będzie w jakiś tam sposób rozwijane, a nie zostawione tak jak przez ostatnie miesiące, już zadowala. Będzie więcej eventów, będzie więcej postaci, będzie więcej przedmiotów, setów, lokacji. Rozwija się to w bardzo, może niedużym tempie, powolnym tempie, ale rozwija się to. Ja bym szczerze wolał, żeby te wszystkie zmiany, które zostały teraz zapowiedziane na tym BlizzConie, weszły z jednym patchem po prostu. Wtedy by było więcej do pogrania, więcej ludzie by się musieli, żeby wszystko sprawdzić, musieliby poświęcić czasu. A tak jak oni to będą wypuszczać w takich paczuszkach małych, no to każdy pogra dany specyficzny patch z tym anniversary na przykład i potem już nie będzie go to interesowało. I szczerze mówiąc, po części zazdroszczę tym graczom, którzy dopiero teraz odpalili Diablo, kupili Diablo wraz z Reaper of Souls, bo oni mają naprawdę dużo rzeczy do zwiedzenia, dużo rzeczy do sprawdzenia, dużo do nauczenia się. My to dostajemy w paczuszkach, więc dla nas to wrażenia nie robi żadnego. Tymczasem jutro bądź pojutrze postaram się już jakieś konkrety wyciągnąć z tego panelu, opowiedzieć Wam o Q&A, o co Amerykańcy pytają, to aż głowa mała. I pogadamy więcej po prostu o Diablo. Tak więc widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!